Cześć! W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać w skrócie, jak wyglądał nasz rejs po Karaibach statkiem Costa Fortuna. Zapraszam do oglądania.
Nasza karaibska przygoda rozpoczęła się na lotnisku w Krakowie. Statek Costa Fortuna wyruszył z wyspy Guadalupe, a jednym z prostszych sposobów, żeby się tam dostać, był lot przez Paryż. Guadalupe to francuska wyspa, więc Paryż oferuje bezpośrednie połączenia z tamtejszym lotniskiem. Z Krakowa 2 dni przed rejsem polecieliśmy do Paryża, co było idealną okazją, by zobaczyć to magiczne miasto. Udało nam się odwiedzić kilka przepięknych miejsc, a następnego dnia o 11 już siedzieliśmy w samolocie do Pointe-à-Pitre, głównego lotniska Guadalupe. Na Guadalupe przylecieliśmy około godziny 15 12 grudnia. Rejs rozpoczął się 13 grudnia, więc prosto z lotniska pojechaliśmy do hotelu, gdzie spędziliśmy resztę dnia. Wejście na pokład było możliwe dopiero od godziny 17, co dało nam czas na relaks i odpoczynek w hotelu. Chociaż doba hotelowa kończyła się o godzinie 12, obsługa pozwoliła nam zostawić bagaże w przechowalni i korzystać z plaży, basenu oraz innych atrakcji. Około 16:30 pojechaliśmy do portu i o 17:00 czekaliśmy już w kolejce na wejście na pokład pięknego statku Costa Fortuna. Po nadaniu bagaży i odebraniu kart do naszej kabiny od razu poszliśmy zobaczyć nasz pokój na następny tydzień. Była to kabina z balkonem. Wieczorem zapoznaliśmy się ze statkiem i zjedliśmy kolację. Następny dzień spędziliśmy na morzu, relaksując się przy basenie i korzystając z innych atrakcji, jakie statek miał do zaoferowania. Cały dzień odpoczywaliśmy, jedliśmy i cieszyliśmy się karaibskim słońcem, podczas gdy nasz hotel płynął na brytyjskie Wyspy Dziewicze. Kolejnego ranka statek przypłynął na Tortolę, największą z brytyjskich Wysp Dziewiczych. Nasz plan na ten dzień obejmował wyspę Virgin Gorda, obowiązkową atrakcję podczas pobytu w tym regionie. Na Virgin Gordę dostaliśmy się szybką łodzią, następnie busy zabrały nas do początkowego punktu Parku Narodowego. Krótki spacer zaprowadził nas na rajską plażę, przypominającą Seszele, dzięki charakterystycznym, gigantycznym formacjom skalnym. Spędziliśmy tam trochę czasu, a później udaliśmy się na słynną trasę The Bluffs. To miejsce zachwycało. Gigantyczne skały tworzyły labirynty, jaskinie i naturalne laguny.
Widoki zapierały dech w piersiach. Następnie dotarliśmy na kolejną plażę ze sklepikami i barem, gdzie mogliśmy się zrelaksować. Po południu wróciliśmy na Tortolę, a stamtąd na statek, który wkrótce odpłynął do kolejnego portu. Tej nocy na statku Costa Fortuna miała miejsce wyjątkowa impreza White Moon Party, czyli niesamowita atmosfera, wszyscy ubrani na biało, świetna muzyka i pełnia księżyca. To wszystko wyglądało jak na festiwalu muzycznym. Była to pierwsza taka impreza organizowana na statkach Costa, więc to naprawdę było niesamowite wydarzenie i bardzo się cieszyliśmy z tego powodu, że byliśmy właśnie na tej imprezie. Następny przystanek to Antigua, znana jako wyspa 365 plaż. Postanowiliśmy więc odpocząć na jednej z nich. Wybraliśmy Jolly Beach. Po wyjściu ze statku i krótkim spacerze spotkaliśmy lokalnego taksówkarza, który zabrał nas właśnie tam. Plaża była przepiękna, a kolor wody po prostu nieziemski. Spędziliśmy tam kilka godzin, zjedliśmy szybki lunch, a około 15 wróciliśmy do miasteczka St. John's, gdzie znajduje się port. Pospacerowaliśmy, zwiedziliśmy okolice i powoli wróciliśmy na statek. Tego wieczoru statek wypływał z portu z pięknym widokiem na Antiguę o zachodzie słońca, a na jego pokładzie obsługa serwowała drinki z lokalnego rumu, podczas gdy lokalny karaibski zespół prowadził imprezę właśnie w stylu karaibskim, tak zwane Caribbean Night. Kolejny dzień to spełnienie marzenia. Saint Martin, słynna plaża Maho Beach, była na naszej liście must see. To miejsce to coś niesamowitego. Samoloty lądujące i startujące tuż nad głowami plażowiczów. To coś, co trzeba zobaczyć na własne oczy. Lądowały te mniejsze samoloty, ale i te ogromne. Po tej niezwykłej atrakcji przeszliśmy na pobliską plażę Mullet Bay Beach. Po drodze spotkaliśmy iguany wygrzewające się w słońcu. Piękna plaża, krystalicznie czysta woda i piasek, miękki jak mąka. To było coś rewelacyjnego. Kolejny przystanek to St. Kitts. Tam wybraliśmy się na objazdową wycieczkę po wyspie, która łączyła zwiedzanie z relaksem. Odwiedziliśmy malownicze punkty widokowe, a następnie spędziliśmy 2 godziny na jednej z pięknych plaż. Wieczorem wróciliśmy na statek, który popłynął w stronę Martyniki. W tym dniu tematyczna impreza to Silent White Party, czyli słuchawki z 3 kanałami i różną muzyką do wyboru. Po zdjęciu słuchawek zupełna cisza na otwartym morzu. To również jedna z moich ulubionych imprez tematycznych podczas rejsów.
Na Martynice odwiedziliśmy Fort de France. Zrobiliśmy sobie spacer po okolicy, a potem lokalnym autobusem dotarliśmy do ogrodu botanicznego Jardin de Balata. To miejsce to prawdziwy raj, egzotyczne rośliny, kolibry i widoki na wulkaniczne wzgórza. Zachwycają każdego. Spacerowaliśmy po wiszących mostach, cieszyliśmy się niezwykłym klimatem ogrodu. Następnie udaliśmy się na małą rajską plażę, by jeszcze trochę się zrelaksować. Wieczorem wróciliśmy na statek, który wyruszył w drogę powrotną na Guadalupe. Na Guadalupie zeszliśmy ze statku 20 grudnia. Nasz lot powrotny do Paryża był zaplanowany na 22 grudnia, więc mieliśmy jeszcze 2 dni na relaks. Mieliśmy zarezerwowany ten sam hotel, co wcześniej, bo miał on przepiękną plażę i bardzo blisko był małej rajskiej wysepki, którą bardzo chcieliśmy odwiedzić. Nasz pokój miał przepiękny widok na plażę i morze. Odpoczywaliśmy, korzystając z karaibskiego słońca, odwiedziliśmy małą wysepkę Île du Gosier, która była prawdziwym rajem. 22 grudnia o 21 wsiedliśmy do samolotu do Paryża, żegnając piękne Karaiby. W Paryżu wylądowaliśmy 23 grudnia około godziny 13, a o 17 mieliśmy już lot do Krakowa. Nasza karaibska przygoda była rajska, pełna pięknych wspomnień i niezapomnianych widoków. Costa Fortuna nie zawiodła, statek był piękny, a obsługa pomocna i serdeczna. Już planujemy kolejny powrót na Karaiby. Dzięki, że byliście ze mną podczas tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych, gdzie opowiem Wam więcej o trasie, statku i innych szczegółach. Trzymajcie się, cześć!